Klub Czytelniczy Ex Libris, porozmawiaj z nami o książkach.
Zapraszamy w najbliższy wtorek do Kwestii Czasu w Białymstoku przy Placu Niezależnego Zrzeszenia Studentów jeden. Wstęp wolny.
Serdecznie zapraszam na kolejne spotkanie Klubu Czytelniczego Ex Libris, które odbędzie się czternastego maja o godzinie osiemnastej. Tym razem będziemy dyskutowali o poezji wybitnej polskiej poetki związanej z Podlasiem, o poezji Teresy Radziewicz oraz o książce Joanny Kuciel-Frydryszak Służące do wszystkiego. W programie spotkania, co stało się już tradycją kolejnej edycji naszego klubu, jest to, że na spotkania przychodzą autorzy, więc będziemy mieli wyjątkową okazję porozmawiać z Teresą Radziewicz, poetką, która była wielokrotnie nagradzana bardzo dobrymi nagrodami, między innymi Nagrodą Literacką Prezydenta Miasta Białegostoku oraz prestiżowymi ogólnopolskimi nagrodami poetyckimi. A Klub Czytelniczy Ex Libris to wyjątkowe, oryginalne, pełne pasji i emocji dyskusje o literaturze. Bo w naszym klubie spotykają się ludzie, którzy nie tylko uwielbiają czytać, ale chcą o swoich doświadczeniach czytelniczych rozmawiać z innymi ludźmi. Wyjątkowa atmosfera, wyjątkowe miejsce, bardzo dobre jedzenie. Serdecznie zapraszam do klubu czytelniczego Ex Libris.
Do klubu czytelniczego Ex Libris zapraszają Stowarzyszenie Szukamy Polski, Książnica Podlaska imienia Łukasza Górnickiego w Białymstoku oraz Instytut Filologii Polskiej Uniwersytetu w Białymstoku. Patronat medialny Polskie Radio Białystok i Podlaski Senior kropka p l. Zadanie dofinansowane jest ze środków miasta Białystok.